Yo, z tej strony ErVin i witam was w ósmym rozdziale z Bad Dream Coma. Jest to ostatni odcinek na kanale. Jeśli oczywiście się nie pomyliłem z ilością rozdziałów, ale chyba nie. No i co powiem, zapraszam was do oglądania. Dobra, w ostatnim odcinku byliśmy w tym oto domu i dowiedzieliśmy się o tym, że śmierć wymazała siebie ze świata. I razem z tym... Cześć, pies. Piłka. Co, piłeczkę mam tobie dać, piesku? <laughs> Nie zgadnę, muszę wrócić. Hej. Dzięki za pomoc, przyjacielu. Bez ciebie stałbym w kolejce w nieskończoność. Naprawdę dobra z ciebie osoba. O. Piwnica jest zamknięta, tak jak była. A co ja mam tak w praktyce teraz zrobić? Chyba... To jest ptak. Huh. A tu więcej jest ptaków, tego to też nie zauważyłem. Klucz. O, nie przeczeszczę. Klucz, kibel. Znowu! Wow, dostałem... Tego akurat nie widzicie, ale dostałem swoje pierwsze osiągnięcie w samej grze, nie?
Dobra, musimy pewnie przejść przez to lustro. O, czemu to jest krew w tym? Nie podoba mi się to. Dajcie mi kiełbachę gnijącą. Co ja mogę z tą gnijącą kiełbaską zrobić? Oj, coś to widziałem. Coś widziałem gdzieś. Okej. Co ja zatkałem kibel? Co ja zrobiłem, że wrzuciłem tam... Co ja zrobiłem przy rzuceniu tam kiełbachy? O. Poszedłem do szpitala. Dobra, jestem w szpitalu, tu jest nawet tutaj. Tutaj działa? Zegar, to jest ten sam... Chyba, znaczy to jest, mogę też przesadzić, a czy to nie jest ten sam zegar, co był, co trzymał śmierć? Ciekawe. Ała, no znowu mi się wbiła pijawka. Może nie dotykajmy kolejnej. Tu nikogo nie ma. Tu też nikogo nie ma. Toaleta zamknięta. Znalazłeś moich rodziców? Ech. Muszą gdzieś być. Jeśli się czegoś dowiesz, to będę tutaj. Hej. Potrzebujesz leczenia? Chętnie ci pomogę. Gotowe. Wyglądasz znacznie lepiej. Co? Pozwól. Już nie mam tego statusu.
Hej. Hej. <laughs> Dobra. Pokój zamknięty jest. Szpital. Co się z tym miejscem zmieniło? To nie jest to samo miejsce, co było kiedyś. Mam zakrwawione nożyczki, nie wiem, co z nimi zrobić. A gdzie on jest? Gdzie jest tamten typ? To jest z tymi dziwnymi oczami. Aaaa! <laughs> Tak było zamknięte, tak dalej jest. Kwiat. Co to mam jej dać? A. To dla mnie? Dziękuję. Lepiej poszukam jakiegoś wazonu. Mogę się udać do gabinetu. Chyba. Czy to nie jest to, co ja mam zrobić? Nie wolno tam wchodzić. Tak? Wiesz coś o moich rodzicach? Nikogo nigdzie praktycznie nie ma. Co jest nie tak? Wait a moment, co to jest? To tak było? Nie wydaje mi się. A gdzie jest ten miś? Gdzie jest?
Okej. Zdążyłem. <laughs> Chyba. Hej. Znalazłeś jakieś informacje? Wiesz, jak się stąd wydostać? Nie? Cholera. W sumie, chodź ze mną. Chodź ze mną. Chcę ci coś pokazać. Rozejrzyj się dookoła. Od kiedy się pojawiłeś, wszystko zaczęło wyglądać znacznie przyjaźniej. To nie jest już koszmar, raczej zwykły sen. Nie jest tutaj gorzej niż w realnym świecie. Chyba czas pogodzić się z sytuacją. Pora zacząć docenić to, co mamy, zamiast gonić za tym, co nieosiągalne. Życie tutaj czy tam, co za różnica. Najważniejsze to być szczęśliwszym. Zobacz, jak odmieniłeś ten świat swoimi dobrymi uczynkami. Dałeś nam wszystkim nadzieję i motywację do starań. Najwyższa pora zacząć normalnie żyć. Dziękuję, przyjacielu. Co za... Koniec. Obudził się. O Boże. Nie wiem, co powiedzieć w tej sytuacji. Myślę, że ciężko mi jest powiedzieć coś o tej grze. Po prostu... <sighs> Brak mi słów, tyle powiem. <sighs> Co to by było na tyle z tą serią. Przeszliśmy całą grę. Powiem tak, bardzo... Nie wiem, po prostu ciężko mi jest cokolwiek o tej grze powiedzieć. Po prostu zostawię tą interpretację wam samym. Możecie odpowiedzieć, jak oceniacie ogólnie serię, jak samą grę oceniacie. Możecie to wszystko powiedzieć w komentarzach. Ja nie wiem, co powiedzieć po prostu.
Jedynie co mogę, to wam pożegnać się z wami i powiedzieć, że dzięki wam wszystkim, że dotarliście do tego momentu. Że razem ze mną byliście przy tym. I postaram się więcej takiego typu serii. Mam jeszcze jedną część tej gry i zobaczymy, jak to wyjdzie. No ale wam wszystkim dziękuję i za oglądanie i życzę miłego dnia. Z tej strony był ErVin. Yo.